U B S pokonuje pięć do czterech No Name Team. Ze mną Przemysław Szumiński, kapitan zespołu U B S. Czy spodziewaliście się przed tym meczem, że możecie tutaj powalczyć o trzy punkty? Bo to jest jednak spora sensacja.
<laughs> Okej. E, tak, spodziewaliśmy się, gdyż naszym najtrudniejszym przeciwnikiem jesteśmy my sami, więc udało nam się prawie nie przegrać ze sobą, więc przy okazji przeciwników też zabraliśmy, więc trzy punkty w końcu na naszym koncie.
Co zadecydowało, albo może inaczej, e, co mieliście dzisiaj, co pozwoliło wam wygrać ten mecz, y, czego może brakowało w poprzednich spotkaniach, dlatego mieliście taką długą, długą passę porażek?
No na pewno dużo szczęścia, bo słupek, słupek, słupków, poprzeczek było multum przeciwników, więc trochę szczęścia. No i my też jakiegoś tam farfocla wcisnęliśmy, więc in plus.
W końcówce zrobiło się trochę nerwowo, No Name strzeliło na pięć do czterech zaraz po sytuacji, w której wyście mogli strzelić na sześć do trzech. Jak du-, jak dużą ulgę przyniósł wam ten końcowy gwizdek? Były tam nerwy? Miałeś takie myśli, że może tego jednak nie dociągniecie?
Znaczy, wiedzieliśmy, że jest mecz z komentatorem, więc chcieliśmy trochę podkręcić atmosferę na koniec, więc postanowiliśmy nie zamykać meczu, tylko pociągnąć do końca. A tak zupełnie serio, nie, no w końcu trzy punkty, więc l- gdzieś tam kamień z serca spada. Lekko lżej.
Zrównujecie się z y, mającym, y, z ostatnim zespołem w bezpiecznej strefie punktami. Y, Jakie jest teraz podejście do tych dwóch ostatnich kolejek? Będzie to utrzymanie U B S-u?
Y, Zebrać skład i walczyć o trzy punkty w dwóch meczach pod, pod rząd. Taki jest cel.
Dobrze, gratuluję jeszcze raz i powodzenia.
Dzięki bardzo.